A który lepiej śpiewa?
Nie wiem, ani jeden.
Który z was lepiej śpiewa?
Ojej, <laughs> żaden.
Ja myślę, że nikt z nas nie powinien śpiewać dla dobra ludzkości.
A który lepiej tańczy?
No chyba żaden. <laughs>
Piotrek lepiej tańczy freestyle, jeśli można tak powiedzieć, kiedy jest styl dowolny. Ja myślę, że bryluje bardziej wtedy, kiedy trzeba tańczyć w jakimś konkretnym stylu.
Kto ma więcej szczęścia w kartach?
No szczęścia Maciek, a umiejętności ja. <laughs>
Tu zdecydowanie Piotrek. Może nie tyle, że ma więcej szczęścia, co jego jakby taktyka gry i sposób gry jest po prostu ciężki do podrobienia i ciężki do, jakby to powiedzieć, no do pokonania, bo często nie wiadomo, co chodzi mu po głowie.
Kim by był ten drugi, gdyby nie był skoczkiem?
Maciek był prezenterem telewizyjnym. <laughs>
Piotrek? Strażakiem.
Który z was jest przystojniejszy?
Ja.
<laughs> A to zdecydowanie ja.
Jaką masz tapetę w telefonie?
<laughs> Moltresa.
Podstawową tapetę z iPhone'a, nie zmieniałem jej.
Kto spędza więcej czasu przy smartfonie?
Maciek. <laughs>
No to myślę, że zdecydowanie Piotrek.
Będąc skoczkiem musicie pogodzić się z tym, że szatnia to jest ostatnie miejsce, w którym macie odrobinę prywatności. Mijając jej próg, odzieracie się ze wszystkiego. Jesteście jak na świeczniku i z tego świecznika nie schodzicie, aż do tej szatni nie powrócicie. Ale fotoreporterzy przy szatniach to nie wszystko, ponieważ tuż pod wieżą skoczni też czekają fotoreporterzy. Każdy ma po trzy aparaty i robi wam dużo zdjęć. Żeby wrócić z powrotem na górę, trzeba wsiąść do takiej windy. Tak swoją drogą wsiada do niej też Adam Małysz. Przed rozpoczęciem każdego konkursu są prezentowane flagi państw, które startują w konkursie. I tutaj w Innsbrucku te flagi prezentują dzieci. I każdy z tych dzieciaków, który wnosi flagę, jest pokazywany na telebimie, jest mówione, jak się nazywa, skąd jest i jest witany ogromnym aplauzem. Oczywiście dzieci z Niemiec i Austrii są witane z aplauzem największym. W tym roku w Innsbrucku pojawiła się tutaj taka specjalna siatka rozpięta na metalowej lince.
W zeszłym roku jeden kazachski skoczek przeleciał przez bandy reklamowe i dla bezpieczeństwa skoczków teraz jest siatka.
Na wieży komentatorskiej jest takie specjalne miejsce, taka specjalna kładka, gdzie członkowie sztabów trenerskich obserwują loty zawodników po to, żeby dostarczyć najświeższe informacje trenerowi, który jest tam na wieży i decyduje o starcie. On nie widzi wszystkiego. Część sztabów nagrywa kamerami loty i od razu idzie do komputera i zgrywa te loty i wysyła je do trenera, żeby ten od razu mógł je przeanalizować i żeby było wiadomo od razu na przykład w następnej serii, co jest do poprawy. Tak! Ogromna radość w polskiej drużynie. Właśnie widziałem, Adam Małysz zbijał pionę z Dawidem Kubackim 133 metry.
No i pan Dawid, miejsce drugie, pytajcie o bolida. A w klasyfikacji generalnej turnieju czterech skoczni jest na pierwszym miejscu Dawid Jumper. Dawid to ziomal! Dawid, Dawid, jedno szybkie pytanie. Czy nie miałbyś może pantofli pożyczyć męskich, rozmiar 43?
Nie.
Dobranoc, płyna noc, do jutra!